Dzień dobry Państwu, dawno nie było nagrania z mojego samochodu, no to proszę bardzo, voila, jest. Od dawien dawna zadawane pytanie jest powtarzające się, mianowicie dlaczego prezydent Andrzej Duda krzyczy, kiedy przemawia? To samo pytanie dotyczy premiera Morawieckiego. Dlaczego oni krzyczą, kiedy przemawiają? Jest w ogóle cała kategoria polityków, którzy krzyczą. Ponieważ temat nie jest tak banalny i powierzchowny, jak mogłoby na to wskazywać owo pytanie, dlatego postanowiłam odpowiedzieć wreszcie, zresztą zbierałam się do tego już od jakiegoś czasu. Powód, dla którego ludzie krzyczą, nie tylko politycy wymienieni przeze mnie, ale w ogóle powód, dla którego ludzie krzyczą, jest bardzo podobny do powodu, dla którego ludzie bardzo szybko, dziwnie, agresywnie, kompulsywnie mówią, często robiąc to zresztą nienaturalnym, piskliwym, tu znowu patrz owi politycy, ale nie tylko, albo takim niemiłym, podniesionym, nie wiadomo dlaczego, bo okoliczności tego nie uzasadniają tonem. To jest jeden powód. Ci ludzie mają niedostatki, które chcą przykryć krzykiem. Miałam kiedyś lekcję, bardzo dużo mi dały, nie mogę nawet, nie jestem w stanie wypowiedzieć, jak dużo mi dały, z Aldoną Krasucką, jedną z najlepszych w Polsce trenerek wokalnych, która opracowała zresztą taką swoją własną autorską, opartą też na psychologii pracy z głosem, bo Aldona w ogóle uważała po 40 latach pracy, i to był osąd, opinia wynikająca z doświadczenia, a nie z książek, z tego, co gdzieś tam wyczytała, więc ona z własnego doświadczenia, obserwując przez 40 lat najwybitniejszych polskich aktorów, muzyków, piosenkarzy, śpiewaków, polityków, dziennikarzy, bo z takimi ludźmi pracowała, choć nigdzie się nie reklamuje, no ja ją teraz reklamuję, ale już mam nadzieję, że nie będzie mi miała za złe. Aldona spostrzegła po tych 40 latach, opisała nawet, z tego co wiem w książce, że tak naprawdę możesz nie znać człowieka, ale jeśli porozmawiasz z nim jakiś czas, oczywiście nie będziesz wyciągać wniosków co do jego całej psychologii, robić mu psychoanalizy, to by było nieprofesjonalne, ale naprawdę jesteś bardzo dużo w stanie powiedzieć o człowieku tylko na podstawie tego, jak mówi. Nie tylko co mówi, chociaż to też jest ważne i wbrew pozorom nie treść czy poglądy wyrażane mową, ale Sposób doboru słów, sposób składania zdań, czy gramatyka i składnia, no właśnie są poprawne, zasób słów, czy jest duży, czy niewielki, czy ta osoba posługuje się w mówieniu pewnymi figurami retorycznymi, czy stosuje paralele, metafory, odniesienia, porównania, czy mówi umiejętnie, czy nieumiejętnie, czy robi pauzy, jaki jest tembr jej głosu, w ogóle barwa głosu. Tembr głosu bardzo wiele mówią o człowieku, z czego też nie zdajemy sobie sprawy. Czy ten ton jest wyższy, czy niższy, czy piskliwy, czy bardziej chropowaty, czy brzmi naturalnie, czy nie. Jak ta osoba oddycha w trakcie mówienia, jak robi pauzy, bądź ich nie robi, to jest też bardzo ważna informacja. Jak wymawia końcówki, czy mówi starannie, czy niestarannie, czy zjada. Czy mówi w sposób naturalny, zrelaksowany, tak jak mam nadzieję, ja mówię teraz do Was z brzuszka, czy mówi z przepony, czyli stara się już być bardziej profesjonalna, czy w ogóle mówi tutaj z górnej połowy ciała. Jeżeli widzicie całego człowieka, tak jak polityka przy przemawianiu, to widzicie gestykulację, jaka towarzyszy temu, co ten człowiek mówi. Dla osoby, która się na tym zna, bądź i lub potrafi patrzeć i potrafi wyciągać wnioski, naprawdę nie trzeba znać osobiście człowieka. Wystarczy, że popatrzycie na niego, czy porozmawiacie, posłuchacie go oczywiście, porozmawiacie z nim, jeśli macie taką możliwość przez jakiś czas i jesteście w stanie bardzo wiele powiedzieć na jego temat, bardzo wiele o jego cechach charakteru, osobowości, o właściwościach jego psychiki, o sposobach, o tym, jakie ten człowiek ma deficyty, potrzeby, z czego jest dumny, o sposobach, w jakie wyraża, czy nawet próbuje zaspokajać te deficyty czy potrzeby. Jeżeli ktoś w swojej wypowiedzi potrzebuje bardzo dużo porównywać się do innych, albo poniżać innych, albo poniżać siebie i ciągle inni w jego wypowiedziach wypadają na korzyść, a on na niekorzyść, no to już wiemy, co powinniśmy wiedzieć o poczuciu własnej wartości tego człowieka, o jego zdaniu na temat swoich kompetencji na przykład, o jego wierze w siebie bardzo dużo możemy powiedzieć. Możemy też bardzo wiele powiedzieć po tym, co mówi człowiek, o tym, co sądzi na temat inteligencji słuchaczy, no bo jeśli człowiek plecie kocopoły tak zwane ze staropolskiego, czy smalone duby, duby smalone, czyli opowiada bzdury po prostu, pokazuje tym samym, że nie wierzy w inteligencję słuchaczy, że sądzi, że ma przed sobą idiotów, którzy nie są w stanie zrozumieć kierowanego do nich przekazu, a nawet jeśli go zrozumieją, to odczytają niewłaściwie. Poczucie humoru, które przecież także znakomicie można wyrażać lub go nie wyrażać w wypowiedzi, też pokazuje to, kim jest człowiek. Wiadomo, że inteligentni ludzie mają poczucie humoru pewnego typu, czyli takie zdystansowane do samych siebie i do świata. Inteligentnych ludzi cechuje też zdolność myślenia abstrakcyjnego i długofalowego. Im mniej inteligentny człowiek, tym bardziej myśli krótkofalowo i tym bardziej nie potrafi przeprowadzać skomplikowanych takich procesów myślowych typu analiza, synteza, czyli nie potrafi przetworzyć rzeczywistości. Mało tego, że przetworzyć, to jeszcze potem, co jest następnym krokiem, no właśnie przełożyć jej na słowa, a jeszcze żeby te słowa miały sens i skład, a jeszcze żeby były wypowiedziane z autentycznością i spójnością polegającym na tym, że mój przekaz werbalny jest spójny z mową ciała, z tym, co mówią moje oczy, a jeszcze żeby ta mowa była gramatyczna i na wysokim poziomie stylistycznym, miała sens oraz, niebagatelne przecież, żeby padały w niej argumenty merytoryczne, żeby nie byli obrażani, poniżani, ani niepotrzebnie wywyższani inni ludzie, żeby był szacunek do przekonań ewentualnej drugiej strony. No przyznacie Państwo, że teraz, tak jak to powiedziałam, to naprawdę, jeśli potraficie słuchać, wszystkiego się dowiecie z tego, co, jak, w jaki sposób, kiedy, gdzie, do kogo, jakim tonem, tembrem głosu, w jakim stylu dana osoba mówi. No i teraz, wracając do początku mojej wypowiedzi i tego pytania, które, przyznam, już mnie nawet lekko irytuje, kiedy je słyszę, bo wydaje mi się to oczywiste, no ale potem przypominam sobie, że ja jestem osobą, która od 20 paru lat profesjonalnie pracuje głosem. Język polski, głos, także jego tembr i brzmienie, nie tylko jakość mojego mówienia i logika i sens tego, co mówię, jest po prostu narzędziem mojej pracy, więc ja jestem w tym zwyczajnie bardzo dobra i biegła, no bo inaczej nie mogłabym dobrze wykonywać mojej pracy, więc wtedy natychmiast sobie uświadamiam, że no to jest jednak tak, że ludzie po prostu zajmują się zawodowo czym innym i nie mają tej wiedzy, dlatego to jest przy każdej okazji, ostatnio przed 9 maja, a to teraz jakaś pomoc dla kredytobiorców, przemawiał dziś Mateusz Morawiecki. Przy każdej takiej okazji, kiedy ci politycy przemawiają, pojawia się wysyp tych pytań, dlaczego oni są tak irytujący w przekazie. Proszę Państwa, co z wielkiej stodoły jak pusta? No odpowiedź jest banalnie prosta. Oni krzyczą, ponieważ nie ma nic w środku. A oni nie mogą, panicznie się boją, <laughs> żeby ktoś odkrył, że to są puste dzbany, że tam nie ma nic w środku, że jak popukasz się w głowę, to tam będzie odgłos, bo głowa jest pusta.
Oczywiście im bardziej człowiek zorientowany na swoje ego, na robienie wrażenia i no, tym bardziej musi ukrywać, że jego wnętrze jest puste i że w środku tam nie ma tam ani mądrości, niczego, ani mądrości, co warte byłoby wzmianki, ani logiki, ani precyzji, ani zwięzłości, która cechuje naprawdę ludzi mądrych i wielkich, ani poczucia humoru, ani jakiegoś przedniego dowcipu, ani kompetencji, no po prostu niczego, niczego. Jest bardzo ubożuchno. A ponieważ psychologicznie jesteśmy skonstruowani jak zwierzęta, które się maskują, na kameleony przybierają barwę terenu, tak? Żadne zwierzę nie chce się wyróżniać, a kiedy zwierzęta uwodzą i tańczą przed innym zwierzęciem taniec godowy, to wręcz się napuszają, starają się wydać dwa razy większe niż są i starają się pokazać, że mają dwa razy więcej zasobów niż mają. Widzieliście ptaki w okresie godowym, taki biedny gołąb to się po prostu napusza chyba trzykrotnie. On tak chce zaimponować tej samiczce i pokazać, że on ma coś, czego nie ma tak naprawdę. Podobnie samiec pawia w Łazienkach je często widzę i tak dalej. Roztacza swój piękny ogon, żeby on wydał się jeszcze piękniejszy, jeszcze 6 razy bardziej kolorowy niż w rzeczywistości. No i przecież polityka to jest nic innego jak uwodzenie nas, wyborców. No przecież politycy tańczą przed nami ciągle taniec godowy, zwłaszcza dziś, w dzisiejszej rzeczywistości, kiedy bycie politykiem nie polega już jak w XIX wieku na przykład na treści. XIX-wieczne liderowanie, przywództwo, no jeszcze z początków XX wieku, żeby nazwać kogoś liderem, musieliśmy móc przypisać mu na podstawie jego czynów, działań, tego co mówi, pewne określone, budzące wówczas szacunek cechy charakteru. Jak pracowitość, pomysłowość, silna wola, pewna dzielność i odwaga. Ale to była epoka czynów i dokonań, kiedy ludzi, a zwłaszcza polityków, zwłaszcza przywódców, liderów oceniało się po tym, co robią. Ponieważ wiek XXI jest ewidentnie epoką pozorów, epoką robienia wrażenia, więc nikt nie skupia się już na cechach charakteru, żeby je posiadać. Każdy skupia się na tym, żeby robić wrażenie, że ma te cechy charakteru. Zasadnicza różnica, prawda? No i jeżeli trafi się polityk, który tych pożądanych cech charakteru solidnych, fajnych, mocnych nie ma, nie ma odwagi, no to co mu pozostaje? No robić wrażenie, że te cechy posiada.
No i zaczyna krzyczeć. Zauważcie, że prawdziwi przywódcy, nie wiem, Barack Obama, ludzie, nie trzeba go koniecznie lubić, to jest przykład, ale ludzie, którzy naprawdę mieli bardzo wysoką pozycję, którzy potrafili rozmawiać ze swoimi wyborcami, podejmować trudne decyzje, byli przywódcami naprawdę wielkich, silnych narodów, które udowodniły tę wielkość i siłę swoją historią, jak wielu prezydentów Stanów Zjednoczonych. Wymieniam Baracka Obamę, naprawdę bardzo mi się podobał jego sposób przemawiania. To są ludzie, na przykład Barack Obama mówił bardzo dobitnie. On nie mówił cicho, ale też nie wrzeszczał, nie krzyczał, nigdy nie podnosił i nie podnosi zresztą nadal głosu. Podobnie przemawia jego żona Michelle. Ci ludzie trafiają w punkt, mówią mądrze, acz krótko, nie leją wody, nie starają się zrobić wrażenia mądrzejszych niż są. Mówią na tyle dobitnie i na tyle umiejętnie, że przykuwają uwagę, słuchamy ich. No, inna sprawa, że mają coś mądrego zawsze do powiedzenia, ale nie krzyczą, bo nie muszą. Jak widzicie dwa psy idące ulicą, no to zauważcie, który pies głośniej szczeka. Jak idzie Rottweiler i ratlerek, to ratlerek będzie ujadał, prawda, czy jakiś mały terierek. A Rottweiler sobie idzie i patrzy, bo on nie musi, bo on wie, że jest dużym, silnym psem i on wie, on jest świadom swojej siły i inne psy dookoła też są świadome jego siły, ludzie zresztą też. Małe zwierzę, które wie, że może zostać pożarte przez każdego, że no nie ma siły, ujada, żeby stworzyć wrażenie większego, groźniejszego niż jest, żeby ktoś się przypadkiem nie zbliżył, no bo w bezpośredniej konfrontacji szybko by się okazało, że ten zwierzak nie dysponuje żadną siłą. Z ludźmi jest podobnie, a z politykami jeszcze bardziej, bo politycy to są ludzie, którzy żyją z wrażenia, jakie zrobią na nas. No więc proszę Państwa, nie dziwcie się już i przestańcie zadawać pytanie, dlaczego Andrzej Duda krzyczy. No krzyczy, no bo desperacko usiłuje nas przekonać, że jest kimś, że coś potrafi, że o czymś ma jakieś własne zdanie i jeszcze potrafi poprzeć je argumentami, że ma jakieś wartości i przekonania. Oczywiście to wszystko nieprawda. W mojej ocenie ten polityk jest wydmuszką, pewnie też i człowiek, no bo nie odróżniam człowieka od polityka. No trudno sobie wyobrazić, żeby mądry, sensowny człowiek nagle był politykiem wydmuszką, więc domniemywam, jest to moja subiektywna opinia, że Andrzej Duda jest no, nie za mądry jako człowiek, po prostu abstrahując od funkcji prezydenta, którą teraz pełni. Ale no, głupio, żeby wszyscy się dowiedzieli, że prezydent jest nie za mądry na przykład i nie za kompetentny. No więc krzyczy, bo w ogóle w umysłach słabych ludzi, musiałabym zrobić gwiazdkę i wyjaśnić, czym jest dla mnie silny człowiek, a kim jest słaby człowiek. W umysłach słabych ludzi, wedle mojej definicji, to jest tak, Że ci ludzie w ogóle uważają, że przemoc i krzyk im dodają, że przemoc i krzyk powodują, że oni będą postrzegani jako silni. Tak nie jest. Moja definicja, nie tylko moja, jak sądzę, silnego człowieka jest taka i mówiłam już kiedyś o niej Państwu w jednym z moich filmów, że prawdziwa siła jest wewnętrzna, jest cicha, bo ona jest siłą dla siebie, ona nie potrzebuje nikogo przekonywać, że ona jest. Silny człowiek nie reklamuje się, nie pokazuje, że jest silny, on po prostu jest silny. Silny człowiek nie opowiada, że jest silny, czy mądry, czy przyzwoity, tak jak przyzwoity nie opowiada, że jest przyzwoity. Silni ludzie po prostu są silni, mądrzy ludzie po prostu są mądrzy i postępują mądrze, tak? Ludzie przyzwoici po prostu postępują przyzwoicie, nie opowiadają o tym. Głupcy są głupcami, chociaż bardzo starają się nas zapewnić, że są mędrcami. No ale ponieważ są głupcami, to nawet do tego zabierają się od tak zwanej D strony. Nawet tego nie potrafią zrobić dobrze. No, Kisiel kiedyś powiedział, że gdyby głupiec wiedział, że jest głupcem, to musiałby przestać nim być. Stąd płynie wniosek, że każdy głupiec uważa, że jest mądry. I koniec, koniec, kropka, proszę Państwa. Tak dokładnie jest i nic więcej i nic mądrzejszego się już na ten temat nie dowiecie dzisiaj ode mnie niż to podsumowanie Kisiela. Słuchajcie polityków, którzy nie krzyczą. Słuchajcie polityków, którzy nie mówią do was, tylko rozmawiają z wami. Słuchajcie polityków, których słowa mają sens, którzy też potrafią mówić zwięźle, ale na temat i sensownie. Nie słuchajcie wodolejstwa, pustosłowia, nie słuchajcie powierzchownych tez, których gołym okiem widać, że nie da się udowodnić, albo gołym okiem widać, że ta osoba tak sobie mówi, bo tak sobie wymyśliła, a nie jest w stanie podać żadnego argumentu na udowodnienie tezy, którą głosi. Zwłaszcza jeśli te tezy są kontrowersyjne. Tak naprawdę im bardziej kontrowersyjnie polityk przemawia i im głośniej, tym mniej go słuchajcie. Jest takie powiedzenie, taka rada dla mówców: jeżeli nie wiesz, co powiedzieć, podnieś głos. Dla mówcy, który nie wie, co powiedzieć i nie ma nic sensownego do powiedzenia, no to jest idealna rada. Jak robicie wokół siebie wiele hałasu, to wszyscy zaczynają zwracać na was uwagę, no nawet jak uważają, że z wami jest coś nie tak i nie mają o was dobrej opinii. Niestety dlatego nasz prezydent i premier mówią, jak mówią. Co robić takie życie? Ale mam nadzieję, że z tego filmu wyciągnęliście Państwo też coś dla siebie. Zacznijcie może od dziś słuchać, jak sami mówicie, bo ciekawą rzeczą jest to, i zwróćcie na to uwagę, że my sami nie słyszymy siebie. Jeden z pisarzy, nie pamiętam który, ale powiedział bardzo mądrą rzecz. Gdyby większość ludzi słyszała siebie i słuchała siebie, kiedy mówi, to przestałaby mówić.
Zacznijcie słuchać siebie, kiedy mówicie do innych, a być może uświadomicie sobie, jak mówicie i w wielu wypadkach może to być dla Was naprawdę negatywne przeżycie i szok. Bo możecie sobie uświadomić, to jest takie jedno zresztą z podstawowych ćwiczeń też, które miałam z Aldoną właśnie dotyczących emisji głosu. Zacznijcie na początek słuchać siebie. Możecie sobie uświadomić, że nie mówicie wcale tak mądrze, ani tak sensownie, jak Wam się wydawało. Druga rzecz, którą możecie zauważyć, kiedy zaczniecie słuchać siebie, to jest to, że nie dajecie innym ludziom przestrzeni do mówienia. No, wypisz, wymaluj, politycy, zwłaszcza PiSu ostatnio, prawda? Kiedy zaczniecie słuchać siebie i uświadomicie sobie, co mówicie, prawdopodobnie zaczniecie też mówić mniej, bardziej ostrożnie i bardziej dobierać słowa. Z czasem, bardziej jeszcze długofalowym efektem tego ćwiczenia będzie dużo szerszy zasób słów. Będzie dużo więcej treści i precyzji w tym, co mówicie. Przestaniecie uprawiać wodolejstwo. Myślę, że zaczniecie też mniej krytykować, mniej osądzać, bardziej skupiać się na sobie. Tak naprawdę, Aldona mi to też kiedyś powiedziała, Krasucka, i zgadzam się z tym w 100%. Kiedy zaczynasz inaczej mówić, zmieniasz się ty, a w konsekwencji całe swoje życie. Twoje życie. Jeżeli jesteś w tym konsekwentny, no bo większość z nas różne ćwiczenia robi tak, a to chwilę sobie porobię, a potem przestaję, zapominam. Jeżeli nie przestaniesz, nie zapomnisz, będziesz w tym konsekwentny, zmienisz się ty i całe twoje życie tylko dlatego, że gdzieś na początku zacząłeś inaczej mówić. Jeśli ten film temu posłuży, do tego zainspiruje, to nie będzie to film stracony, mimo że jego hasłem wywoławczym i asumptem do nakręcenia go byli politycy. Widzicie, że jest bardzo ciepło, zatem udaję się w tej chwili na zasłużony spacer po nagraniu tego filmu. <laughs> Do zobaczenia za kilka dni.